Chcę pokazać Ci dzisiaj, jak wyglądają duże piersi bez stanika i co się może z nimi zadziać, kiedy dopasujesz dobry biustonosz. Więc teraz uwaga. Zobacz, jak wygląda zarys moich piersi. Tutaj sięgają bardzo nisko. Zobacz, co się z nimi dzieje. Tutaj mamy. I tak wyglądają duże piersi, naturalne, które są bez dobrze dopasowanego stanika, pod obcisłą bluzką. I teraz jeszcze jedna rzecz, którą chcę Ci pokazać. Pa, pa. A teraz mam dla Was wersję w biustonoszu, dobrze dopasowanym. Zobacz, jaka jest różnica. Tu były moje piersi, teraz są tutaj. Dobrze dopasowany biustonosz naprawdę robi różnicę. Powoduje, że sylwetka wygląda dużo lepiej i nawet w zwykłym t-shircie możesz wyglądać naprawdę seksownie. Jeżeli chcesz poczuć różnicę na sobie i zobaczyć, jak to jest mieć dopasowany biustonosz dla dużych piersi i wyglądać właśnie tak, a nie tak, umów się z nami na konsultację w Dopasowanej.